Dobra, i witam was w, w kolejnym odcinku, czyli chodzi, e, e, osta- ostatnio ogólnie podbiliśmy Czechy i Słowację. I jeszcze tylko Słowacja już się nam tutaj zbuntowała przez moją głupotę, bo e, Kuba e, gra przez chwilę i mm, mm, mieliśmy chyba jeden tysiąc i powiedziałam, dobra, y, pozbieram tylko pieniążki i nie patrzyłem się na te, czy to obronić. No i Słowacja i Francja przyleciała jej na Słowację. I teraz już Słowacja w sumie też należy do Francji. <laughs> W ogóle taki kawał. A i dzisiaj będziemy, dzisiaj w tym odcinku bym chciał podbić sobie jakieś, zrobić zemstę na Francji za to, że mi zaatakowała Słowacja, więc na pewno Słowację musimy. I byśmy zaatakowali może jeszcze Bułgarię. Musimy do, dokończyć Austrię, Chorwację, Słowenię, yy, Słowenię i Węgry. I może takim najlepszym kandydatem, żeby zaatakować francuskie coś, to będzie... Poczekaj, aż sprawdzę tu. Co mi się najbardziej tutaj chyba... I chyba już znalazłem. Wyspę Kości... Dobra, Kości Słonowej. Będziemy sobie za, zaraz... No poczekaj, tutaj potrzebujemy dwie, dwie mamy, to jest. Mm. Dobra, Francja. To jest zemsta za ciebie. Co, co mi zrobiłaś? Czemu my jedziemy po ziemi? I papa. Dziękuję. I teraz zrobiliśmy zemstę. Może to nie jest jakaś ogromniasta zemsta. Ale... Dobra, teraz jeszcze tylko na su... Mamy już... W sumie fajnie, że... Ej, nawet... Ej, już o wiele lepiej wyglądają te granice, bo... Y, jeszcze... Ej, dawaj... Jeszcze bym chciał w sumie podbić te Mali i... No jeszcze to jedno tylko. Dobra. Teraz czy bomby? Nie możemy bomby. Atak is Hungary is Guyana. Co? Na co?
Dobra, na to chodzi. Dobra. Tyle wystarczy. I w, Rum Ej, w Rumunii tylko się dzieją jakieś zawsze rebelie. Zauważyłem. Rum Rumunia widać, że chyba chce niepodległość tam bardzo mocno. Dobra, pierwszym naszym zadankiem jest na początku wojsko. Ulepszyć to, żeby było o wiele lepsze. I gdy już będziemy mieć ogromniaste siły, nara, znikasz. No i teraz się zemścimy na Słowacji. O, ciekawe, gdzie spadnie na Madagaskar. O nie? Nie wiem. Y Dobra, broniliśmy się. To były, to były z Węgier jednostki. Dobra, teraz zrobimy serio już takie, musimy na poważnie się. I na Chorwację. Teraz lecimy sobie. Chorwację już podbijamy sobie. I zaraz już Chorwacja musi się... Dobra, Chorwacja już do mnie. I teraz, gdy już tu podbiliśmy, to zostały nam tylko tutaj trzy państwa, czyli Węgry, Austria i Słowenia. A na początku się zajmijmy teraz już od Słowenii. To jest nasz kolejny kandydat. Enter, żeby zaatakować. Dobra. Raczej tyle wystarczy na Słowenię.
I teraz kolejnym krajem, którego teraz sobie zaatakujemy. Ogólnie to bym chciał mieć też fajne granice, a jak zaatakujemy Austrię, to będziemy mieć tutaj, to będzie słabo wyglądać, a więc zaatakujemy sobie Węgry i nawet Węgry są chyba słabsze. No. Tutaj jedynie tylko te helikoptery w sumie mogę. Trzy gwiazdki. Dobra. Lecimy teraz sobie już na Węgry. Ej, ej, jak my już podbijamy tutaj w ogóle dużo krajów sobie podbiliśmy bez problemu. Serio już bardzo dużo. Dobra. Nie tylko już my będziemy mogli ten. I teraz lecimy sobie na Austrię. Róbmy sobie może tu, nie. Tutaj sobie zrobimy na pewno w Norwegii jakiś bunt. Bo Norwegię myślę, że gdy pokonamy Austrię, to kolejnym, widzę, naszym celem będzie zawładnięcie nad Niemcami, potem na Benelux, Bene, e, e, potem Dania, potem e, będzie... Ej. Dobra, ej. Gdy zaatakujemy Austrię, to potem Niemcy, i potem może Szwecja, i potem na Danię pójdziemy, a potem z Danii na Norwegię. Z Norwegii pójdziemy jeszcze tutaj na Benelux, a potem na Francję. Potem pójdziemy sobie tutaj na Włochy, a Szwajcarię potem okrążymy, potem na Hiszpanię, na Portugalię. Mam, i spróbujemy tak, że zaatakujemy tu. Zrobimy już jakiś tu. I, e, zrobimy tutaj rebelię. I, albo byśmy mogli na przykład na Irlandię i byśmy yy, i byśmy ją zaatakowali. A tutaj z Wielkiej Brytanii byśmy kazali im. No i byśmy zawładnęli w sumie nad Wielką Brytanią. Potem by się inni nas bali, w sumie i tak już się bałem. Byśmy zawładnęli potem z, byśmy mieli Grenlandię, a więc na Kanadę, potem na Stany, na tu. I byśmy zawładli sobie do Ameryki. Z Ameryki byśmy już zawładnęli potem już na całą, na całą e, Afrykę, za to, że w sumie mamy Francję i Ruman, e, Rumunia się znowu buntuje, jak zawsze.
Jakbym usłyszał, że buntuje się jakieś państwo, to bym powiedział, he, już bym i tak myślał, że to raczej będzie Rum, ta Rumunia. Dobra, i teraz na Austrię lecimy. Znaczy zaraz, bo teraz na razie jeszcze nie, bo jesteśmy bardzo słabi. Musimy się coraz bardziej polepszać. Trzy gwiazdki. Dobra, na pewno, żebyśmy się upewnili, to hop, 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 hop. Dobra, trzy gwiazdki. Lecimy już sobie na Austrię. Ej, dobra, i widzowie, kolejną bombę, bombę, którą wyrzucimy, to będzie na Niemcy właśnie. Dobra, my tutaj się... Ciężka walka dosyć. Znaczy nie taka ciężka, ale podbiliśmy i tak to też ważne. I teraz byśmy mogli w sumie... <coughs> Byśmy teraz mogli... O, super. Byśmy mogli już na Szwecję. Więc robimy tutaj sobie. Oni są ogólnie od nas mocniejsi po tym, bo my już zaatakowaliśmy inne państwa. Jesteśmy osłabieni. Ale na pewno więcej zarabiamy na sekundę niż oni. Nie wiem, po co ja to zrobiłem. Ja na wojsko ja tutaj mam. Po co ja to zrobiłem? Zajmijmy się teraz tym. Na pewno trzeba ludzi i yy, jeszcze tutaj. To jest najważniejsze. Potem tutaj to jest bardzo ważne. Żebyśmy każdy miał tu. Potem... Oj, dobra, nie mam pieniędzy.
No i zaraz Szwecja będzie do nas należeć. Szkoda, że nie istnieje coś takiego jak ultimatum. Dobra, co tutaj? Dobra, tutaj nasze wojska, no, no, no takie... No nie są zbyt mocne. Powoli już byśmy mogli... Ogólnie to byśmy mieli przewagę nad y, tutaj samoloty chyba. Nie, bo by byłoby równo, równo. Y, tu byśmy mieli na pewno, tutaj byśmy przegrali. Oj, oj. To chociaż tutaj już poule-, poulepszę niektóre rzeczy. Dobra, hop. Hop. I zaraz wykupimy sobie jeszcze kolejne. Dobra, hop. Dobra, tutaj. Tutaj zrobione. Jedynie tutaj już sobie pozbieramy, bo tutaj będzie nam to potrzebne. Dobra, hop. Zrobione. Jeszcze tutaj za to dwadzieścia tylko. O, jakaś informacja. Serio? Rumunia, wkurzysz mnie już, że tutaj tylko super. Nie no, ja nie wiem. Miałam tysiąc i musiałam wydać, bo Rumunia mi się buntuje. Pum. Sprawdźmy. Dobra, oni mają sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt, my mam pięćdziesiąt dziewięć, a więc byśmy to przegrali. Tu byśmy wygrali, tu byśmy wygrali, a więc musimy na pewno już powoli tu. Dobra, hop. Teraz ile mamy? sześćdziesiąt równe. Nie może być tak, musimy to... Dobra, to już na pewno tu. Super, Gabon. Witam cię, Gabon. Nie miałeś jakieś chyba duże jednostki. I czekamy tylko na tysiąc akurat. Myślę, że dzisiaj to już... I lecimy na nich. Raczej się uda. No dobra, nie, jakie raczej, na pewno już się uda. Dosyć długi jest ten odcinek. A tylko jeszcze zrobimy kurczę, serio. Po pierwsze tutaj mamy nad, yy, na pół, tutaj mamy na, półno, yy, na północy. I mamy jeszcze tutaj na dole. Wygraliśmy tutaj. I mamy Szwecję. Udało nam się Szwecję podbić. No ja to rozumiem. I w dzisiejszym ogólnie teraz odcinku będziemy już kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Podbiliśmy w dzisiejszym odcinku Szwecję. Szwecję, y, Austrię. Słowację odbiliśmy, y, Węgry, Słowenię, jeszcze tutaj Chorwację. I y, zemściliśmy się na Francji. I chyba... A, i jeszcze kilka razy obroniliśmy atak na Rumunię, czyli bunty. No i będę się z wami żegnać. Możecie zostawić łapeczkę w górę, łapeczkę w górę i subskrypcję. Dziękuję za tak dużo wyświetleń. No i pa pa.